Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Kolejny dzień, dzisiaj piątek, piątek dwudziestego marca już, czas leci. Wczoraj mieliśmy uroczystość świętego Józefa. Dzisiaj powracamy do klimatu wielkopostnego. W ogóle w tych naszych filmikach też jesteśmy w takim klimacie. Nie wiem, czy zauważyliście, przeszliśmy na czarno-biały. Teraz jesteśmy od wczoraj w tym klimacie sepi. Takie wszystko trochę podstarzałe, klimat retro. No ale dobrze. Dzisiaj otrzymujemy kolejne słowo, jak zwykle przepiękne. Pierwsze czytanie to czytanie z księgi proroka Ozeasza, to jest czternasty rozdział. Prorok Ozeasz to jest prorok miłości oblubieńczej Boga. To jest ten prorok, który, który o tej miłości mówi w taki sposób, w takich kategoriach. Bóg jest oblubieńcem. On pragnie tej relacji, pragnie tej bliskości, tej intymności z każdym z nas. On oblubieniec, ty jego oblubienica. Ta relacja małżeńska, intymna, relacja bliskości. To jest Bóg w księdze proroka Iza- Ozeasza. Ten Bóg, który wyprowadza nas na pustynię, wyprowadza ciebie na pustynię, swoją oblubienicę, aby tam, na pustyni, w tym, w tym odarciu, w tej ciszy, wczoraj mówiliśmy o tej ciszy, ciszy świętego Józefa, która staje się bardzo wyraźną mową. Zamilknij, zamknij się, żeby w końcu zacząć mówić. Przestań gadać, zasłuchaj się, żeby zacząć mówić, żeby zacząć brzmieć. Bóg wyprowadza cię na pustynię. My jesteśmy trochę teraz na takiej pustyni. Dajmy, pozwólmy sobie na tej pustyni być z Bogiem, a nie w samotności, w którą wpędzają nas nasi fałszywi prorocy, którzy zatruwają nas jadem swoich ciemnych słów. Pozwól na tej pustyni, w tym odarciu, w tej niemożności, w tej... Pozwól być tutaj, pozwól sobie być tutaj z Bogiem. I zasłuchaj się w Niego, bo On wyprowadza cię na pustynię, aby mówić, aby szeptać. Wiecie, Pan Bóg szepcze. To jest, to jest, to jest ta relacja, kiedy, kiedy On jest tak blisko ciebie, I pragnie mówić do twojego serca i On szepcze, szepcze. Nie mówi głośno. Nie jest narzucający się. Nie jest dominujący. On szepcze. To jest szept. Jakie to jest piękne. Wyprowadza cię na pustynię swoją oblubienicę, aby szeptać do twojego serca. Szeptać o tym, jak bardzo cię kocha. Jak bardzo jesteś dla Niego ważny, ważna. Tutaj może panowie mogą mieć pewien problem z tym byciem oblubienicą. Mówisz, no, ja jestem mężczyzną, jestem facetem. W jaki sposób odnosi się do mnie bycie oblubienicą? Chodzi o relacje. Bóg opisuje w ten sposób relację, której pragnie z każdym. Mówmy o bliskości, mówmy o komunii. Tym Bogu, który Ciebie pragnie, Ciebie, mężczyznę, ojca, męża, kapłana. Pragnie bliskości z Tobą, z każdym z nas. Pragnie szeptać do Twojego serca o tym, jak bardzo jesteś dla Niego ważny, jak bardzo Cię kocha, jak bardzo liczy na Ciebie, żebyś rzeczywiście był mężem, ojcem, kapłanem, mężczyzną w tym świecie. I szepcze do Twojego serca, kobiecego. Szepcze o tym, jak bardzo Cię kocha. Wyprowadza Cię na pustynię, w ciszę, w tę surowość, w to odarcie z dźwięków, z rozproszeń. I tam mówi Ci, jak bardzo Cię kocha. I szepcze. Nie musi krzyczeć, bo na pustyni jest cicho. Szepcze. Szepcze o miłości. Szepcze, jak bardzo Cię kocha. To jest księga proroka Ozeasza. Bóg mówi tutaj o swojej miłości. Mówi, jest ten kontrast tych jego dzieci, którzy przez długi czas oddawali cześć fałszywym bogom i, i Bóg, który ich przygarnia do siebie, który ich ratuje od bałwochwalstwa, wyprowadza z tego zagubienia, z tej niewoli, z tej głupoty. No i jest Ewangelia. Ewangelia według świętego Marka, dwunasty rozdział. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwszy jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego.
Nie, nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie. Dobrze. Um, Jeden z uczonych w piśmie podchodzi do Jezusa i pyta go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? I to jest pytanie takie bardzo teoretyczne, ponieważ wiadomo było, które było pierwsze ze wszystkich przykazań. Przykazanie miłości nie jest wymysłem Pana Jezusa. No, ono było już zapisane w Starym Testamencie, dokładnie w takim brzmieniu. Z Księga Powtórzonego Prawa. Jezus odpowiada: wiem, pierwsze przykazanie, ja to wiem i ty to wiesz, my to wszyscy wiemy. Teoretycznie jesteśmy obkuci, wiemy o tym bardzo dobrze, mamy informacje, mamy wiedzę. <clears throat> Mamy to wszystko zapisane na, na, na twardym dysku naszego umysłu. Pierwsze jest słuchaj Izraelu. Szema Izrael. Tak to brzmi w języku hebrajskim. I mówi dalej: Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. <clears throat> Będziesz miłował Pana, Boga swego. Odważny jestem, że kaszlę. Będziesz miłował Pana, Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Mój drogi, uczony w piśmie, bardzo dobrze o tym wiemy. To jest teoria. To jest zasada, z którą się zgadzamy. Widzicie, problem jest taki, że my zgadzamy się z wieloma rzeczami. Przyjmujemy je naszym umysłem bardzo chętnie. One nas bardzo pociągają i my zgadzamy się z nimi. Ty wierzysz, że Bóg istnieje. Tak, przyjmujesz to. Przyjmujesz Jego, Jego słowo i być może ono, ono cię wręcz zachwyca. Bardzo cię pociąga i godzisz się z Nim, jesteś z Nim w zgodzie. Problem polega tylko na tym, że gdyby nasza świętość zależała od naszej wiedzy, to my by, byśmy byli wszyscy do wyniesienia na ołtarze natychmiast. Ty, santo subito, hmm? Natychmiast.
Problem polega tylko na tym, i teraz mówię przede wszystkim do siebie, że wiele z tych rzeczy, które mnie pociągają, które mnie wręcz porywają i zrywają z siedzenia, podrywają mnie, tak mi się podobają, tak mnie pociągają. I to są rzeczy, o których mówię i się rozpalam. I czasami udaje mi się powiedzieć to w sposób płomienny. Wiele z tych rzeczy, o których ja mówię, które głoszę, które mówię jako porady w konfesjonale i w kierownictwie duchowym, one w ogóle nie przenikają mojego życia. Ja się z nimi zgadzam, ja je przyjmuję, uznaję je jako prawdę. Nie dyskutuję z nimi, ale nie potrafię ich przeżywać. One nie przenikają mojego życia. Potrafię wygłosić płomienne kazanie w kościele, wrócić do zakrystii, przebrać się i być dokładnym przeciwieństwem tego, o czym mówiłem. W relacjach, w byciu z moimi współbraćmi. Potrafię mówić o miłości i za chwilę być ogromnym trudem dla moich współbraci. I nie jest to łatwe. Ale taki jestem. Tacy jesteśmy. Co zrobić, aby ta teoria stała się praktyką naszego życia? Wiecie, zły duch, on też wierzy w Boga. On wierzy w Boga. Wierzy w Boga i drży ze strachu. Bo on nie wierzy Bogu. My wszyscy wierzymy w Boga. Ale kto z nas wierzy Bogu? Kto z nas rzeczywiście jest w tej relacji zaufania, w tej bezbronności wobec Boga? Kto z nas um, Kto z nas godzi się, żeby opuścić gardę i przestać się w końcu bronić? I powiedzieć tak jak Jezus w Ogrójcu: dobrze, jeżeli to jest Twoja wola, to tak, ja się rzucam w tę przygodę. Nie rozumiem, nie wiem, boję się, ale, ale rzucam się. To jest jedna taka rzecz, która bardzo mocno mnie uderzyła. Wybaczcie trochę ten ton zamyślenia, może taki trochę ciężkawy dla kogoś. Dla mnie to jest zawsze takie bardzo mocne przeżycie, kiedy, kiedy staję w takiej szczerości wobec siebie i, i to boli. Ale to nie jest zły ból, to jest ból dobry, to jest znowu ból, ból tęsknoty, ból pragnienia, aby, aby to, co mówię, to, co odkrywam, to, co przenika mój umysł, ogarnia go i to, co odkrywam i uznaję jako piękne, żeby to rzeczywiście przenikało moje życie. Ja bardzo za tym tęsknię. No ale przepraszam, jeżeli dla kogoś to było ciężkie. Jest to przykazanie. Jak my je zazwyczaj rozumiemy? Przede wszystkim wracamy znowu do problemu wsłuchania się w Pana. Widzicie, jak to słowo jest połączone. Ja tutaj nie sądzę, żebym cokolwiek na, naginał na siłę i czymkolwiek manipulował. Pierwsze przykazanie to Szema Izrael. Słuchaj Izraelu. To jest pierwsze przykazanie. Przede wszystkim słuchaj, słuchaj. Słuchać to być w relacji. Um, zwłaszcza, że Żydzi nie mają, w języku hebrajskim nie ma słowa posłuszeństwo, być posłusznym. Jest zasłuchać się, słuchać. Zresztą my też tak mówimy. Słuchaj mnie, to znaczy bądź mi posłuszny. Nie słuchałeś mnie, nie byłeś mi posłuszny. W tym sensie. Nie chodzi tylko o to, żeby otworzyć uszy i otworzyć się na, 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 na dźwięki, które się ze mnie wydobywają, ale być posłusznym, być w tej relacji. Słuchaj, bądź posłuszny, zapatrz się, zatop we mnie, zachwyć się mną, zgódź się na tę więź, budujmy tę więź, dbaj o nią, walcz o nią, żeby w twoim życiu była ta więź, to przylgnięcie do Boga. I wtedy um, zobaczysz, że On jest jedynym Panem. To, co um, jest napisane w pierwszym czytaniu w Ozeasza, ci obcy bogowie, to bałwochwalstwo, to wszystko będzie dla ciebie coraz mniej istotne, coraz mniej, On będzie coraz bardziej jedynym Bogiem. Ty zasłuchany w Niego, Ty Jego uczeń. Ty, który coraz bardziej wibrujesz i, i, i drżysz Jego melodią, Jego nutą.
Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. Jak zazwyczaj interpretowane jest to słowo, to przykazanie? No, że ty, praktykujący katolik, dobry katolik, jesteś tym, który ma to serce niepodzielone. Ty masz to serce, którym kochasz Boga całkowicie, jednoznacznie, w sposób oczywisty i masz tę miłość do Pana Boga nie tylko w twoim, w swoim sercu, i to w całym twoim sercu, w całym, ale całą swoją duszą. Dusza to jest, to jest twoja psychika, to są twoje emocje, to są twoje uczucia. Całą tą przestrzenią twoją kochasz Boga. Masz wszystko zatopione w Bogu. I całym swoim umysłem. Masz wszystkie myśli, które są skierowane na Boga i, i, i całą swoją mocą, zdolnościami twórczymi, całą twoją siłą. Kiedy taki byłeś? Możesz wyodrębnić i wskazać chociaż ułamek sekundy twojego życia, w którym byłeś cały w Bogu, zatopiony w Bogu, zakochany w Bogu, całym sercem, całą duszą, całym umysłem, całą mocą? Ja nie. Ja nie potrafię. Ja taki nie jestem. Na pewno. Widzicie, problem polega na tym, że my nie zgadzamy się być i, i. Mamy gdzieś wpojoną, wpojoną informację, że my musimy być albo, albo. To znaczy niepodzieleni, to znaczy jednoznaczni, to znaczy homogeniczni, <clears throat> to znaczy <clears throat> w tych czasach kaszleć to naprawdę jest trochę, nie wiem, nie wiem, czy wyraz odwagi, czy wyraz głupoty. W każdym razie człowiek nie jest nigdy albo, albo. My jesteśmy zawsze i i. W tobie jest zawsze smutek i radość, wiara i wątpliwość. W tobie jest łagodność i gwałtowność. Zawsze. Papież Franciszek w tym dokumencie Amoris, Amoris Laetitia, czyli radość miłości, radość kochania, mówi w jednym z punktów, że człowiek jest bardzo skomplikowaną mieszaniną światła i cienia. I taki rzeczywiście człowiek jest.
My mamy to kłamstwo, te informacje, które nie poddajemy pod dyskusję, że my musimy być albo, albo. Nie. My jesteśmy zawsze i, i. Co to znaczy kochać Boga całym sercem? To znaczy kochać Boga całym sercem. To znaczy nie szukać w sobie doskonałości, jednoznaczności i tylko wtedy stawać przed Panem, bo kiedy to nastąpi? Jeżeli będziesz czekał na Twoją doskonałość, nigdy Boga nie spotkasz. Gdyby Bóg czekał na Twoją doskonałość, na ten czas, który ma nadejść, w którym Ty będziesz cały zakochany w Nim, całym sercem, całą duszą, wszystkie emocje, wszystkie uczucia, cała Twoja zdolność twórcza i Twój umysł, wszystko będzie w Bogu. Gdyby Bóg czekał na ten czas, to by się nigdy nie doczekał. Bóg przychodzi zawsze przed czasem. Jest ta historia o kraju Gerazeńczyków, kiedy Pan, Pan Jezus tam się udaje do kraju pogańskiego i wylatuje mu naprzeciw ten opętany, który jest nagi i ma te łańcuchy, które zrywa nieustannie. Przylatuje, on jest opętany, on ma w sobie legion, prawie siedem tysięcy demonów. Dokładnie sześć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć, wydaje mi się. Tyle liczył legion rzymski, żołnierzy. I on ma w sobie ten legion. Przylatuje do Pana Jezusa, pada na kolana i krzyczy: dlaczego przyszedłeś tutaj przed czasem? Wiecie, Chrystus jest zawsze przed czasem. Problem polega tylko na tym, żebyśmy my się z tym zgodzili. Żebyś ty się zgodził, że On przychodzi przed czasem. Ty nigdy nie będziesz gotowy. Nigdy. I wcale nie masz być. Co to znaczy kochać Boga całym sercem? Jeżeli w twoim sercu jest ból, jeżeli w twoim sercu jest, jest smutek, kochaj Boga twoim smutkiem. Nie czekaj, aż w twoim sercu będzie tylko radość, bo nigdy jej tam nie będzie. Tylko radości. Kochaj Boga całym sercem. Całym sercem. Nie oddawaj Mu tylko pewnej cząstki. Nie czekaj, aż będziesz, będziesz, będziesz doskonałością chodzącą, którą nigdy nie będziesz. Kochaj Boga tym, co możesz Mu dać. Teraz, tutaj. Kochaj Boga tym, co masz w sercu. Kochaj Boga twoimi emocjami. Jeżeli masz w sobie jakąś huśtawkę, jakiś trud, jakieś emocje, które ci ruszyły, uczucia, z których nie kontrolujesz, oddaj Bogu. Kochaj Boga tym wszystkim, co, co, co w tobie jest, czym ty jesteś. Bóg przychodzi zawsze przed czasem. Nigdy nie będziesz gotowy. Nigdy nie będziesz doskonały i nie masz być. Masz być tą garstką popiołu, o której już mówiliśmy. Ale garstką popiołu kochaną. Czas Wielkiego Postu to czas uczenia się bycia garstką popiołu.
Kochaj Boga Twoim spopieleniem. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. I piękne są psalmy. Czytajcie psalmy. Psalmy to modlitwy ludzi, którzy bardzo często są w ogromnym trudzie. Ale oni realizują przykazanie miłości. Kochają Boga całym sercem, znaczy tym wszystkim, co mają w sercu, wszystkimi swoimi emocjami, swoim umysłem, swoimi myślami, które niekoniecznie są takie piękne, wymuskane, takie, takie wydepilowane i, i, i wymakijażowane. Często są trudne, często są chropowate, ale oni, oni kochają Boga, są, są w tej relacji, mówią Bogu o tym wszystkim, dopuszczają Go tej całej swojej nędzy, tego trudu, tej chropowatości, tej, tej niejasności, tej niekonsekwencji. Kochaj Boga Twoją siłą, która czasami jest po prostu opadnięciem rąk. Kiedy tylko jedyne, na co cię stać, to usiąść na środku pokoju i po prostu wyć. I nie masz, nie masz kompletnie sił. Kochaj Boga Twoją bezsilnością. Dlaczego nie? Dlaczego się tego boisz? Dlaczego ograniczasz Bożą miłość, czekając, aż będzie twój, przyjdzie Twój czas, który nigdy nie nadejdzie, nigdy nie będziesz gotowy, bo nie masz być. Masz być kochany. Kochaj Boga tym, czym jesteś, tym, kim jesteś, co w sobie masz. Kochaj Boga Twoją nieporadnością i umiejętnością. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Z mojej nędzy wołam do Ciebie, Panie. Z tego mojego grzechu, z którego nie potrafię się wyzwolić, ja z tego grzechu wołam do Ciebie, Panie. Z tego grzechu Cię kocham. W tym grzechu zatopiony, tym grzechem pobrudzony, tym grzechem cuchnący, kocham Ciebie, Panie. Zwracam się do Ciebie, wołam do Ciebie, krzyczę do Ciebie. Piękne jest to przykazanie miłości. Kochać Boga całym sobą, całym sercem. Nie, musią, nie musząc się dzielić. Dzielić serca na dobrą część, na złą część. Dobrą będę pokazywał, złą będę ukrywał. Nie, całym sercem. Kochaj Boga całą duszą, całym umysłem i całą mocą. I wtedy będziesz mógł kochać drugiego człowieka jak samego siebie. Bo w tej autentyczności relacji z Bogiem, w tym oddaniu Mu całego siebie, odkryjesz, że nie musisz być taki doskonały. W ogóle nie o to chodzi. Będziesz kochał bliźniego, drugiego człowieka, w jego nędzy, w jego słabości, tak jak kochasz siebie. To znaczy odkrywasz siebie w tej miłości Boga. Dziękuję Wam za ten kolejny dzień, za to kolejne spotkanie.
Żeby tak troszeczkę nadrobić, opowiem wam dowcip, który parę dni temu, tak odnośnie psalmów, opowiedział przy stole jeden z moich współbraci. Rozmawialiśmy tematem dyżurnym teraz, narzucającym się głównym jest, jest wirus, więc oczywiście rozmawialiśmy o nim, o statystykach. A to rodzi natychmiast takie znużenie, taki krótki oddech, no bo rzeczywiście ten całun smutku, taki ciężki, taki, taki duszący, on się nieustannie rozwija nad nami, gdzieś tam wisi i cały czas go czujemy. I te nasze rozmowy, które nieustannie krążą i powracają do tego tematu, one no, nie ułatwiają sprawy. Ten, ten całun staje się jeszcze bardziej duszący. No i jeden z moich współbraci przy stole, tak nas wtajemniczy też w arkana naszego życia tutaj. Wydaje się, że my tylko złożone rączki. Nie, potrafimy również pożartować i, i pokłócić się, i podyskutować. No i jeden ze współbraci mówi, przychodzi, przychodzi um, kobieta, matka do rabina, do żydowskiego nauczyciela i mówi: rabbi, mój syn ma straszne zatwardzenie. Co powinien robić? Jaką mu, jakiej mu udzielisz rady? A rabbi na to mówi, niech odmawia psalmy. Kobieta się zdziwiła, ale pobożna Żydówka. I dobrze, przyjmuje radę, wróciła do domu. Na drugi dzień przychodzi i mówi: rabbi, mój syn odmawiał psalmy bardzo gorliwie i dzisiaj ma straszne rozwolnienie, ale straszne. Jaką dasz mu radę? Rabbi mówi, niech odmawia psalmy. Ona mówi, przepraszam, myślałam, że psalmy są dobre na zatwardzenie. A rabbi na to, psalmy są dobre na wszystko. To była przerwa, żebyście sobie, żebyście się mogli pośmiać. Dobrze, bardzo wam dziękuję. Tym, mam nadzieję, sympatycznym akcentem kończymy. Psalmy rzeczywiście są dobre na wszystko, bez już bagatelizowania. W psalmach rzeczywiście można odnaleźć siebie w tym pięknie niekonieczności bycia podzielonym. Rzeczywiście kochać Boga całym sobą, każdą emocją, każdą myślą, siłą i bezsilnością, radością i smutkiem, gwałtownością i uff, czasami takim kompletnym spompowaniem, płaczem i krzykiem, lękiem i odwagą. Kochać Boga tym wszystkim. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
A na ten dzisiejszy dzień, na to wszystko, co przed nami, na to byciem Jego Słowem, na to mówienie sobie pięknych słów, dostrzeganie siebie, docenianie siebie, na to zasłuchanie w naszego Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Wam Boże.